Pan moim Panem jest! Proszę Państwa, Pan jest z nami, Pan jest ze stworem i siły Kościoła Kat też są z nim. I zaraz w bardzo prosty sposób to udowodnię. Oto nagrałem dwa filmy, do których zresztą nie przywiązywałem wielkiej wagi. Jeden to po prostu nagrał mój syn na moście nad rzeką Ibar w kosowskiej Mitrowicy, poświęcony łajdakowi, zbrodniarzowi, zboczeńcowi i psychopacie, księdzu Romanowi Romanowi, bo tak go będę nazywał, który uwięził, gwałcił dziewczynkę, znana sprawa, no i co, pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, burza, setki komentarzy, a drugi film poświęcony patocelibatowi. No tak to żeśmy to określili, patologia instytucjonalna, jakiś jest celibat w wersji Kościoła katolickiego, no tu pewnie sto tysięcy wyświetleń. Proszę Państwa, ja powiem tak, przecież nie powiem, że nie zależy nam na wyświetleniach, na przede wszystkim na followersach obserwujących. W sposób oczywisty to się przekłada na sens, poczucie sensowności i celowości tego robimy. Także zrozumcie, Pan z nami. Siły Kościoła Kat, Pawełek M. z Wrocławia, Roman Roman, Dymon Dymański, Javi, kto jeszcze z nami. Tu jeden film, nagle siedemset czy osiemset nowych followersów, no jeden, jeden. Czy to nie świadczy o tym, że Pan z nami, Kościół z nami? Przecież mogę powiedzieć, tak jak chyba Metternich o czym, gdyby nie było Kościoła katolickiego, to dla followersów i liczby odsłon Stwora należałoby go wymyślić. Pan! Ramen.